Subskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.
Gość Radia 7.
Audycja Gość Radia 7, przy mikrofonie Urszula Adamczyk. Dzień dobry. W studiu witam dzisiaj starszego kapitana Jacka Drylla, rzecznika Komendy Państwowej Straży Pożarnej w Mławie. Dzień dobry.
Dzień dobry pani, witam wszystkich słuchaczy.
To również gorący okres dla strażaków, nie tylko z powodu upałów, ale z powodów burz, które wczoraj przeszły nad powiatem. Czy mieli Państwo jakieś zgłoszenia? Czy te burze zostawiły skutki, które wymagały interwencji strażaków?
Ostatniej nocy w związku z występującymi burzami mieliśmy jedno zgłoszenie na szczęście. Te burze otoczyły nasz powiat, tak mówiąc obrazowo, i w mniejszym lub większym stopniu powiał wiatr, pojawiły się opady deszczu, natomiast nie było na pewno tak silnych burz, jak słyszymy w innych rejonach Polski. W naszym przypadku było to jedno zgłoszenie i dotyczyło wypompowania wody z posesji.
Ale można się spodziewać, że ten okres burzowy dopiero się zaczął, tak? Upały powodują, że tych burz będzie na pewno więcej. Często zadawanym pytaniem, również przez naszych słuchaczy, jest, jak się zachowywać, kiedy jest burza. Co robić, na przykład jak przygotować dom, gdy wiemy, że zbliża się takie niebezpieczeństwo.
Przede wszystkim, tak jak pani powiedziała, wiemy, że zbliża się takie niebezpieczeństwo, musimy najpierw wiedzieć o tym, a więc w przypadku takich okresów burzowych właśnie słuchajmy aktualnych prognoz pogody w środkach masowego przekazu, które zawierają ostrzeżenia przed groźnymi zjawiskami pogodowymi. Ostatnio również bardzo sprawdzają się powiadomienia z Rządowego Centrum Bezpieczeństwa, powiadomienia za pomocą informacji SMS-owych, które między innymi wczoraj były rozsyłane z uwagi na zagrożenie przed burzą. W przypadku przygotowania pomieszczeń, czy właśnie tak jak część ludzi się zastanawia, pamiętajmy o tym, żeby pousuwać z parapetów, z balkonów wszystkie przedmioty, które mogą powodować zagrożenie. Te przedmioty mogą ulec zniszczeniu, ale pamiętajmy, że podczas porywistych wiatrów mogą się one przemieszczać, powodując zagrożenie dla nas, dla bliskich osób, ale również dla osób postronnych, które przechodząc gdzieś powiedzmy pod oknem budynku mieszkalnego wielokondygnacyjnego mogą zostać uderzone przez taki przedmiot. Chciałbym tutaj jeszcze podkreślić, że również przedmioty pozostawione na posesji, te sławne trampoliny, często niezamocowane, pomimo tego, że prawidłowo taka trampolina powinna być przytwierdzona do podłoża. One w trakcie tych porywistych wiatrów są stosunkowo lekkie i również zdarzają się przypadki, że całe takie duże trampoliny przemieszczają się na przykład nad drogą i stwarzają bardzo duże zagrożenie. Pamiętajmy również o zamknięciu okien i drzwi, a także o tym, aby naładować telefon, który oprócz tego, że pozwoli nam skontaktować się ze służbami, ze znajomymi podczas tego zdarzenia, jak również po nim, to bardzo często w godzinach nocnych może pełnić rolę latarki, która będzie w takich sytuacjach bardzo potrzebna. Ale też jedną z takich najważniejszych rzeczy jest znalezienie dla siebie bezpiecznego miejsca w budynku, w pomieszczeniu, jeśli tam jesteśmy. Natomiast jeśli jesteśmy w samochodzie, to też miejsca takiego jak pobocze czy parking, gdzie nie rosną wysokie drzewa, nie przebiegają linie energetyczne, aby to swoje bezpieczeństwo czy ryzyko niebezpieczeństwa zminimalizować.
Zatrzymajmy się chwilę przy tym samochodzie. Całkiem niedawno koleżanka z redakcji opowiadała historię o tym, jak była w podróży, zerwała się ogromna burza i leciały drzewa lub konary lub gałęzie. Za nią sznur samochodów, przed nią sznur samochodów. Co robić w takiej sytuacji? Jeżeli nie mamy parkingu, pobocza są wąskie, wiadomo, że nawet jeżeli zwolnimy, jest ryzyko, że ktoś nas po prostu wjedzie, no a przed nami te latające gałęzie.
Myślę, że taką najbezpieczniejszą w tej sytuacji, o której konkretnie pani redaktor wspomniała, to będzie pozostanie jednak w tym pojeździe, zatrzymanie się, włączenie świateł awaryjnych, zabezpieczenie w jakiś sposób właśnie tego pojazdu, aby był widoczny przez innych użytkowników drogi i w tym konkretnym przypadku pozostanie w pojeździe, gdyż tak jak tutaj pani przedstawiła sytuację, ani zawrócenie z tej drogi jest niemożliwe, ani jazda przed również będzie wiele niebezpieczeństwa powodowała.
Gdy jesteśmy w samochodzie, pioruny nam nie grożą, podkreślmy to.
Tak, dokładnie. Można powiedzieć to też również obrazowo tak, że jesteśmy izolowani poprzez ogumienie. Natomiast musimy pamiętać, jeśli jest to nieduże podmuchy wiatru i jeszcze burza nie nadeszła tak naprawdę, a jest w trakcie, jeszcze prowadzimy pojazd, zmniejszmy tą prędkość i pamiętajmy o tej świadomości, o tym się wiele razy powtarza, że wyjeżdżając z zalesionego lub zabudowanego obszaru mogą nastąpić podmuchy wiatru, które w takich ekstremalnych sytuacjach doprowadzą również do utraty panowania nad pojazdem. O tym się wiele mówi, jednak wielu kierowców, zwłaszcza młodych, zapomina o tym, a jest to bardzo duże niebezpieczeństwo zarówno dla nas, jak i pozostałych użytkowników drogi, którzy na przykład jadąc naprzeciwka możemy wjechać na ich pas w związku z takim podmuchem. Pamiętajmy, aby właśnie nie zatrzymywać się pod słupami, liniami energetycznymi oraz pod drzewami, bo również wiele takich burz kończy się połamanymi drzewami, konarami, które spadając na pojazdy uszkadzają je, a w ekstremalnych przypadkach doprowadzają do tego, że przycisną osoby poszkodowane znajdujące się w tym pojeździe.
No dobrze, to co zrobić, gdy w czasie burzy lub burza zastanie nas na przykład na spacerze w lesie?
Przede wszystkim nie powinniśmy planować tych spacerów w takim okresie burzowym, bądź wtedy, kiedy ta burza będzie się zbliżała. Natomiast jeśli już zdecydujemy się na taki spacer, to należy jak najszybciej opuścić teren zalesiony. Pamiętajmy, że najgorszymi z możliwych rozwiązań jest pozostawanie właśnie czy szukanie schronienia pod drzewami w trakcie takich zjawisk atmosferycznych. Jesteśmy wtedy narażeni na śmiertelne niebezpieczeństwo ze strony uderzenia piorunów bądź również poszkodowania w wyniku spadających konarów z tego drzewa. Tutaj wiele takich sytuacji mieliśmy w zeszłym roku również. Są to sytuacje bardzo nagłe, które na terenie powiatu mławskiego, tak, sytuacje nagłe, które zaskakują kierowców, zaskakują przechodniów i jakieś tam właśnie łamiące się, przewracające tuż przed samochodami konary i drzewa były przyczyną wielu takich nieszczęść w zeszłym roku.
Na terenie powiatu mławskiego, tak? Mhm.
W tym roku na szczęście jeszcze nie było i trzymamy kciuki, żeby się nie pojawiły. Natomiast pamiętajmy o tych podstawowych zasadach przed tym i o tym, jak zabezpieczyć się przed wichurą. Tu jeszcze może warto wspomnieć o tym, że jest to okres takich upałów i również burza może zastać nas na wyjazdach nad wodą również i
No właśnie, co wtedy, kiedy opalamy się nad jeziorem i nagle zaczynają trzaskać pioruny?
opalamy się nad jeziorem, bądź jesteśmy właśnie w tym zbiorniku wodnym, korzystamy z kąpieli. Wtedy pamiętajmy, żeby jak najszybciej opuścić zbiornik wodny, wyjść z wody, opuścić żaglówki, łodzie, pontony czy inny sprzęt, przy pomocy którego uprawiamy sporty jakieś motorowodne. Pamiętamy o tym, aby ten sprzęt również zabezpieczyć przy brzegu, przycumować. Podczas silnego wiatru zabronione jest przebywanie generalnie w łodziach pod pokładami i tak dalej. Fale mogą doprowadzić do wywrócenia i możemy być śmiertelnie narażeni na śmiertelne niebezpieczeństwo. Podczas burzy i huraganu najlepiej nie przebywać generalnie nad zbiornikami wodnymi. Poszukać jednak mimo wszystko pomieszczeń, w których można się schronić. Są one podczas burz najbezpieczniejsze. Myślę, że tutaj jeszcze też warto wspomnieć, jeśli zbliża się burza i huragan, czy silne wiatry, pamiętajmy o tym, aby wyłączyć gaz, elektryczność, ograniczyć możemy w ten sposób zjawisko powstania pożaru, gdyż często wyładowania atmosferyczne w linie energetyczne doprowadzają do tego, że te wyładowania gdzieś tak po tych liniach trafiają do budynków mieszkalnych. Nie wszystkie są, czy nie tylko mieszkalnych, nie wszystkie są odpowiednio zabezpieczone przez przed przepięciami i tak dalej, co może doprowadzić do powstania pożarów. W zeszłym roku sam byłem świadkiem u swoich rodziców. Takie miejsce miało zdarzenie, gdzie właśnie w wyniku uderzenia pioruna w pobliską linię energetyczną ten ładunek ogromny, który przemieścił się za pomocą tych linii energetycznych, dotarł aż do obory. W oborze instalacją na górną kondygnację, gdzie była bardzo duża ilość słomy i tam poprzez rozerwanie, dosłownie rozerwanie i połamanie takich rozetek plastikowych, gdzie się łączy te przewody, taki ładunek uderzył po prostu, zapalając tą słomę.
A kojarzy pan takie zdarzenie sprzed kilku lat, bodajże w gminie Lipowiec Kościelny, bardzo podobne, tylko w oborze były zwierzęta i wyładowanie elektryczne przeszło w wodę, którą piły zwierzęta i kilka krów zginęło na miejscu.
Takiego zdarzenia, przyznam, nie pamiętam, natomiast jak najbardziej mogło ono wystąpić. Pamiętam inne zdarzenia, gdzie właśnie krowy wiązane na takich metalowych łańcuchach, bydło generalnie, w wyniku uderzenia pioruna też tutaj nie było kontaktu z wodą, ale poprzez te stanowiska tak zwane do wiązania tych zwierząt, one przez te łańcuchy, ten ładunek przeszedł, również kilka zwierząt niestety zginęło w ten sposób.
Panie kapitanie, chciałam jeszcze zapytać i trochę podrążyć ten temat zachowania nad wodą lub w lesie. Zakładamy, że nie mamy jednak pomieszczenia, do którego możemy się schować. Wiemy już, że nie powinniśmy szukać drzew, które nas mogą przed tym uchronić, czyli z lasu raczej uciekamy, ale jeżeli jesteśmy nad wodą, jest przestrzeń, co możemy zrobić? Szukać jakiejś izolacji, stać, czy lepiej skulić się? Parę praktycznych porad dla naszych słuchaczy.
Jeśli już będziemy nad wodą i nie będziemy mieli faktycznie możliwości schronienia się w jakimś pomieszczeniu, choć czy w samochodzie, choć no, to są pewnie jakieś ekstremalne sytuacje, przeważnie jakieś nawet budki z jedzeniem i tak dalej znajdują się, czy gdzieś ten samochód zaparkowany.
Czy w samochodzie, tak?
Wtedy oczywiście zgadzam się z panią, tutaj powinniśmy przyjąć pozycję, na pewno nie szukać tego miejsca schronienia gdzieś na terenach takich podniesionych, na jakichś górkach, tylko na pewno zejść jak najniżej się da i oczywiście szukać, przyjąć tą pozycję taką skuloną trochę. Oczywiście ciężko tutaj mówić o tym, żeby się położyć, choć to by było pewnie najlepsze rozwiązanie. Aczkolwiek starajmy się zachować ten spokój. Pamiętajmy też o tym, że to, że wiatr ucichł, to nie oznacza, że te wyładowania atmosferyczne nie może jeszcze nastąpić, bo wielokrotnie zdarzało się tak, że już pomimo rozjaśnienia, przyjaśnienia mogłoby się wydawać już powrotu tej dobrej pogody, fajnej, jeszcze Na koniec występowały te wyładowania atmosferyczne, powodując straty i zagrożenie.
Bardzo dziękuję panu za rozmowę. Moim gościem był starszy kapitan Jacek Dryll, rzecznik Komendy Państwowej Straży Pożarnej w Mławie. Dziękuję.
Dziękuję państwu, dziękuję pani.
Do usłyszenia, Urszula Adamczyk.
Do usłyszenia.
Subskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.
Radio 7.